Cześć! W tym filmie porozmawiamy sobie o metabolizmie, czyli o tym, jak funkcjonują zwierzęta zmiennocieplne zależnie od temperatury. My, jako ludzie, jesteśmy organizmami stałocieplnymi, a więc mamy mniej więcej stałą temperaturę naszego ciała, około 36,6 stopni. Oczywiście powierzchnia naszego ciała zawsze jest troszkę chłodniejsza, ale wewnątrz naszego ciała panuje względnie stała temperatura. Jest to możliwe dzięki temu, że nasze komórki odpowiednio szybko działają, a więc wytwarzają odpowiednio dużo ciepła, abyśmy tą temperaturę mogli utrzymać. Natomiast przykładem takich organizmów zmiennocieplnych są właśnie przygotowane tutaj owady. Jest to jedna z grup organizmów, które są zmiennocieplne, a więc ich temperatura ciała zależy od tego, w jakim środowisku się znajdują. Od tego zależy także ich metabolizm, a więc jak sprawnie i szybko mogą funkcjonować. No i przygotowałem tutaj dla Was teraz właśnie eksperyment obrazujący zależność temperatury i tego, jak mogą funkcjonować zmiennocieplne organizmy, jakim są owady. To, co będzie nam mówiło, jak szybko te organizmy funkcjonują, będzie określone poprzez właśnie zużycie tlenu, czyli będziemy mierzyć, jak dużo tlenu pobierają przygotowane tutaj chrząszcze. No, bo jest tak, że im wyższy poziom metabolizmu, im sprawniej, szybciej funkcjonujemy, tym tego tlenu musimy zużywać więcej. Więc zakładamy, że owady, które będą przetrzymywane w wyższej temperaturze, powinny mieć wyższy metabolizm, a więc zużyją więcej tlenu. Natomiast owady, które umieścimy w niższej temperaturze, około 15 stopni, będą radziły sobie gorzej. Ich metabolizm będzie niższy, a więc i tlenu zużyją mniej. No i do tego będziemy znowu używać naszej elektrody tlenowej. Mamy już tutaj ustawiony wykres do tego, aby zapisać sobie właśnie rejestrację ciągłą. Tutaj również będziemy potrzebowali trochę więcej czasu. Około 30 minut jest potrzebne do tego, aby rzeczywiście zobaczyć zmianę tego stężenia tlenu w naszym układzie. No więc mamy tutaj taką próbówkę z chrząszczami, z grupą chrząszczy. Właściwie to mamy dwie próbówki, bo pierwsza zostanie wykorzystana właśnie do przyjrzenia się konsumpcji tlenu w warunkach 30 stopni, które będą zapewnione przez wodę tutaj, która jest podgrzewana. Natomiast te owady umieścimy w temperaturze w wodzie z niższą temperaturą około 15 stopni, czyli dwukrotna różnica i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A więc owadów jest w obydwu pojemniczkach tyle samo, są odważone, a więc ich masa jest podobna, więc w tych samych warunkach powinny zużyć tyle samo tlenu. Przygotowanie układu jest bardzo proste. Do takiej fiolki wkładamy Naszą elektrodę tlenową, tak żeby była szczelna, i umieszczamy w naszym układzie eksperymentalnym. O, nalałem tej wody akurat, prawie się wylała, ale jest idealnie. No i teraz, tak jak powiedziałem, mamy przygotowany układ, rozpoczynamy rejestrację. No i do zobaczenia za 30 minut. O, zobaczcie, jak pięknie wyszło, tak? Widzimy jednoznaczną zależność w czasie zużycia tlenu przez owady. Bardzo ładny wynik, naprawdę dzięki temu sprzętowi możemy takie rzeczy właśnie obserwować, czego na co dzień za bardzo nie jesteśmy świadomi i nie jest to tak łatwo zobaczyć. No więc widzimy jednoznacznie, że w tej temperaturze owady zużywają całkiem sporo tlenu. Zobaczcie, jak stroma jest ta krzywa. Przygotujmy sobie układ drugi, gdzie owady będą umieszczone w niższej temperaturze. Mamy przygotowaną zlewkę. Umieszczamy elektrodę. Tak. A więc włączymy rejestrację i potrzebujemy 30 minut. I już. Spójrzcie, uzyskujemy kompletnie inny wykres niż za pierwszym razem. Ta pierwsza część nas nie interesuje, ponieważ to jest zachowanie elektrody w niższej temperaturze i gazów, które tutaj mierzymy, a więc ta górka jest tutaj jakby ubocznym efektem naszego pomiaru. Natomiast spójrzcie, jak wygląda reszta odczytu, który tak naprawdę jest właśnie efektem działania owadów. Spójrzcie, w niższej temperaturze praktycznie nie zużywają one tlenu. Przypomnijmy sobie, jak wyglądał poprzedni wykres. Była to jednostajnie opadająca linia, wskazująca właśnie, że owady konsumują intensywnie tlen. Natomiast tutaj linia właściwie praktycznie nie opada, ewentualnie leniwie zmierza ku dołowi, ale różnica jest bardzo duża. To jednoznacznie pokazuje nam, że rzeczywiście tempo metabolizmu owadów zmiennocieplnych jest ściśle uzależnione od temperatury.